Cześć, witam na kanale Bushkitchen. Dzisiaj krótki spacer po lesie i zarazem chciałbym Wam również pokazać, co można zrobić z czegoś, co prawie każdy z Was zabiera ze sobą, jeżeli wychodzi na spacer do lasu bądź jakąś krótką wycieczkę. Tak naprawdę nie będzie to danie, będzie to tylko usprawnienie czegoś, co już macie. No ale zapraszam do oglądania, bo chyba będzie warto. I jakbyście się zastanawiali, dlaczego z mojego plecaka wystaje kocyk, skoro poszedłem tylko na spacer, to już Wam spieszę z odpowiedzią. Mam zamiar poleżeć trochę w hamaku i doczytać moją książkę. Znaczy moją książkę, którą mam. Nie mam jeszcze, nie wydałem książki. I jeszcze chyba długo nie wydam.
Wiecie co? Tak naprawdę cały proces gotowania musiałem e, zacząć od skonstruowania sobie łyżki, takiej prowizorycznej, ponieważ zapomniałem, ale dzisiaj nie będę jej potrzebował. Myślę, że to jest też powodem tego, dla którego jej nie wziąłem. Przepakowywałem po prostu plecak i zapomniałem jej wyciągnąć. No ale tak czy inaczej to nie będę używał dzisiaj łyżki, nie będę jej potrzebował oprócz mieszania w patelni. A też wyszło to na dobre, bo nie będę Was drażnił skrobaniem metalu o metal. Także jest plus. Łyżka na swoje miejsce. Nie wiem, chyba zacznę, wiecie co? Chyba zacznę od kawy. Przygotuję sobie kawę albo herbatę. Nie, kawę. Zrobię sobie kawę na początek. No a później pokażę Wam, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Dzisiaj tak naprawdę chciałem Wam zaprezentować coś, co myślę, że każdy z Was nosi ze sobą, jeżeli wychodzi do lasu na spacer, krótką przechadzkę bądź cały dzień bez nocki. Myślę, że każdy z Was ma kanapki. Moja wygląda w ten sposób. To jest klasyczna kanapka ser, szynka, pomidor, ogórek, no i parę szczypiorków na górze poprzyklejały się do masła. Ja zabrałem ze sobą swoją małą patelnię, ale tak naprawdę możecie zrobić to w tym samym kubku, w którym zaparzałem kawę. Jest on, myślę, tak samo dobry do tego jak patelnia. Jeżeli chodzi o moje E D C żywieniowe, to wygląda ono w ten sposób. Chusteczki, Olej bądź oliwa, to już w zależności. Ja na przykład często noszę ze sobą odrobinę sosu uster, takie małe zasobniki na e, zioła. Spójrzcie, tu jest rozmaryn, tu już końcówka, chyba pietruszka. Tak, pietruszka. I przyprawa do mięsa. W drugiej komorze mam i prawie zawsze, prawie, ale to prawie zawsze zabieram na wypad. Jeżeli mam zamiar oczywiście gotować, jeżeli nie, nie korzystam z jakichś biofilizantów bądź czegoś w tym stylu, zawsze mam ze sobą cebulę. Nie wiem, możecie mnie nazywać cebulakiem, Polakiem, cebulakiem, ale zawsze ją mam. Zawsze też mam czosnek. I w takich małych, oj, i w takich małych pojemniczkach przenoszę dodatkowe przyprawy. Tu akurat jest, są ma-, małe papryczki chili, masło, w małej puszeczce przenoszę koncentrat pomidorowy. Tu oczywiście sól, pieprz. Nie jest to taka typowa e, ładownica do, do tego, jest po prostu e, kosmetyczka, ale mi się w niej akurat dosyć wygodnie przenosi. Ze stałej racji żywnościowej to jest koncentrat i on nam dzisiaj będzie potrzebny. I cebula. Czosnek chyba odpuszczę. Tak, odpuszczę. No i zaczynamy tworzyć. Oczywiście trzeba rozebrać naszą kanapkę na części pierwsze. Wszystko odłożę. Warzywa osobno, ser osobno i szynka tak samo osobno. Wszystko będzie wykorzystane w odpowiednim czasie. Tak prezentuje się nasza bułka, nasza baza na potrawę. W pierwszej kolejności nasza cebula. Należy ją obrać i pokroić w jak najcieńszą kostkę. Na patelnię wędruje olej i zaczynamy smażyć naszą cebulę. Pamiętajcie, aby jak najszybciej posolić cebulę, ona wtedy szybciej po prostu Wam zmięknie i nie będziecie musieli tyle czasu poświęcać na to, aby ją doprowadzić do gotowości. Moja cebula już się pięknie zeszkliła, ale chciałbym, żeby była jak najmiększa do tego, ponieważ szynkę chcę dać tą, którą była w bułce, pokroić i chcę ją dać tylko na samym końcu, tak aby się lekko, de-, naprawdę delikatnie tylko podsmażyła. Jest prawie usmażona, dajecie szynkę z bułki. Możecie równie dobrze porwać ją na kawałki. Jest to idealny moment, aby dodać nasz koncentrat.
Spójrzcie, jakie to jest proste. Koncentrat, cebula i odrobina szynki z naszej bułki i już mamy pyszny sos do naszych kanapek. Teraz jeszcze dodam odrobinę pieprzu. Wiecie co? Spróbuję trochę. Ciężko jest mi się powstrzymać. Pyszne. Naprawdę pyszne. Zapomniałbym o mojej kawie. Już nie mogę się doczekać, wiecie? Zawsze tak mówię, wiem. No ale zawsze przychodzę głodny do lasu. Kurde, obiecałem, że nie będę siorbał. Znowu to zrobiłem. Przepraszam. Mój sos jest już gotowy. Teraz wyłączam gaz i pozostało przełożyć go tylko do, na chwilę do innego pojemnika. Oczywiście nie wiem jak wy, ale ja smaruję za każdym razem dwie części bułki. Lądują na naszą patelnię, tak aby je trochę podpiec. Patelni właśnie nie musicie też myć, bo cały ten sos można też tak fajnie sobie ją przegarnąć tą bułką, aby też nic się nie zmarnowała. Wystarczy tylko, jako że jest to jedna bułka, więc muszę rozdzielić nasz ser na dwie równe części, tak aby rozdzielić dwie połówki. Bułki są już gotowe, także odwracam je na drugą stronę. Zobaczcie, jak fajnie się przypiekły. W następnej kolejności idzie nasz ser i oczywiście sos, który zrobiliśmy. I teraz na górę lądują nasze warzywka. Wystarczy już tylko dodać odrobinę szczypiorku, który nam został.
Ja zabieram się za jedzenie, a jeżeli Wam spodobał się ten odcinek, to zachęcam do wciśnięcia łapki w górę i do subskrypcji, aby nie ominęły Was kolejne dania. Także smacznego i do zobaczenia na szlaku. A mogła być to zwykła kanapka. Tyle bym stracił. Pycha.